Witajcie wieczorem, moi drodzy. Wracam z następnym oczkiem lamera. Dzisiaj króciutki odcinek, bo i też gra stara, zapętlona. No i też kawał mojej arcade'owej historii. Włączymy sobie oczywiście. Aha, next, dobra. Kawał mojej historii, bo zetknąłem się z tą grą w salonie, który kiedyś mieliśmy tutaj w mieście. Zastąpiła ona wysłużony Space Invaders. Szkoda, że było tak, że no niestety może na pewno pamiętacie, że oryginalny Space Invaders był czarno-biały, no i tam miał te kolorowe nakładki na lustrze, bo jako tako ekran był de facto z dołu i z dołu, no i miał lustra. Z kolorową wersją gdzieś tam miałem styk parę lat później, ale nie wiem czemu jakoś mi się inaczej grało. No i też tak fakt faktem było coś takiego, że no sporo szczegółów jednak na tej czarno-białej wersji umykało. Na przykład nie było widać, że na stateczkach były rzymskie jedynka, dwójka, trójka. No po prostu była maluch, średniak i krowa. O. Dobra, lecimy. Nie wiem, być może będę tu miał za głośno troszeczkę, ale... Oj, a, dobra. Zapomniałem układu przycisków. Nie wiem, na ile mi się uda, bo szczerze powiedziawszy... Kurczę. Gdzieś tam sobie to potem ogrywałem na emulatorze. Natrafiłem bodajże chyba na wersję... Chyba na Commodore 64. Już teraz nie pamiętam też. Ajajajajajajaj. Szybciutko poszło. Ósmą. Zawsze tym statkiem najlepiej się grało. Wiem, dźwięki nie takie, nie takie, no gierka, no też wiadomo, to jest koniec lat 70. 70 chyba 9, jeśli dobrze pamiętam.
Aj, no ciekawe. Tu jest akurat tyle fajnie, że... Fajnie albo i nie fajnie. No trzeba zręcznie sobie sterować tym stateczkiem, żeby usiąść na krowie. Uda się, uda się, bez odpalania. Uda się, uda się. Jest! Pięknie. No szkoda, że nie... No też poniekąd szkoda, że nie udało się tym najmniejszym tego zrobić, bo... Byłoby jeszcze jedno łączenie tych dwóch pierwszych. Oj! A żem sem na punkty, no. <laughs> A co mi tam? I to by właśnie było te łączenie. A kilka skromnych leveli. Raczej sobie zrobimy powtórkę, bo być może ewentualnie mnie rozpiży. No patrzcie go. A może sobie high score'a jeszcze lekkiego nabiję. Dość powiedzieć, że jedyna gra, w której mam zdobytych 100% trofeów. Jeśli chodzi o wersję na PS4. Są tak banalne, że otwórz instrukcję z ustawienia gry. No i Bóg wie. Otwórz ustawienia, tam jeszcze czegoś ustaw, tam coś, jeszcze tam poprzerabiaj coś. Ach. Krówka. Łódźka. Ale szczerze powiedziawszy, bardzo ładnie to wygląda w kolorze. Choć powiem, że granie w czerni i bieli w salonie też miało swój urok. Nigdy mi się tam jakoś nie udawało specjalnie daleko dochodzić. A już tak szybko? No dobra. Dobra. Okej. Aha. Zapomniałem, że to nie było. Okej. Wpis. Nie wiem, dlaczego jakoś tak dziwnie reaguje, ale okej. Dobra. No ładnie, nawet na drugim miejscu. Oto wrzucamy na następną monetę. Szkoda, bo naprawdę by było coś fajnego zobaczyć. Jeszcze kilka innych gier właśnie w tej serii Arcade Archives, albo ewentualnie jakieś inne składanki, żeby były.
Może z czasem jak troszeczkę rozwinę serię, to Oko Lamera pokażę wam jeszcze. Ach! Pokażę wam może, ale być może zrobię to w formie prezentacji kontry. Całą składankę kontry. I szczerze powiedziawszy, no mega wygląda to na przykład wersja z Game Boya na 50-calowym telewizorze. Tudzież ewentualnie Castlevania, może też zrobię kiedyś prezentację. Jest tam zestaw kilkunastu, nie wiem, 10 bodajże, plus tam jeszcze chyba wersje japońskie tej właśnie kontry. Także jest, oj. No to będzie nie za ciekawie. Mogę zrobić boom. Ale to jak mówię, z czasem, bo tutaj... Oj, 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 jest, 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 jest! Ach. Ślicznie siadł. Uuu. Oby trafiło krowę. Bo i taka możliwość jest. Ech, jednak nie. Czasami było tak komicznie, że mieliśmy zbudowaną całą tą wieżyczkę, rozwaliło nam statek i się okazało, że był najmniejszy i właśnie krówka. <laughs> Nie pamiętam, czy w wersji na Commodore 64 było coś takiego, czy tam na inne platformy, bo ile się orientuję, było. A i swoją drogą jest to pierwsza chyba, nie wiem, z trzech albo czterech gier cyklu Cresta. Następną chyba była Terra Cresta. Coś tam jeszcze było i jakoś niedawno chyba coś jeszcze się pokazało. Ajajajajajajajajaj. Ale przyznam, że gierka zacna. Oż ty w życiu myślę... O. Jest, dostał. Oj, oj, oj. Potem wiem, że z czasem im dalej dojdziemy, tym one bardziej przyspieszają jeszcze te. Że potrafi czasem ostatni nieźle popinkalać.
A, dobra. Tak jak mówię, no dzisiaj krótko. Tak na odświeżenie cyklu. Jeszcze się wpiszemy, a co tam? Tak na odświeżenie cyklu. Wypatrujcie też na zakończenie, wypatrujcie następnego odcinka z komiksami. Nie będzie, to będzie raczej krótki cykl, bo też za wiele ich nie mam. Tu się jeszcze zastanawiam, jak pokazać właśnie to, co obiecałem, czy zrobić to po prostu w jednej całości chyba nie, bo mi się wydaje, że tytuł już był trochę za długi. No i niestety, no z ręki, filmowany z ręki, no ale mam nadzieję, że wam się to podobało. A na razie trzymajcie się, oczekujcie moich następnych filmów. Cześć!